Jest! Cześć, witajcie. Mamy końcówkę października. Kilka ostatnich wyjazdów mi się niezbyt udały, głównie przez pogodę pewnie. Dzisiaj też nie jest tak, jak myślałem, że będzie. No ale zobaczymy, będziemy łowić szczupaki, przynajmniej próbować. Zapraszam na film. To pierwszy rzut. Jest. To nie za duży. Mhm. Kurwi balans. Dobra. Chodź tu. No, to mamy dzisiaj pierwszego. Z bólem się tu poplątało. Cóż, trudno. Okej. Okay. Żaden gigant, ale chyba wymiar powinien mieć. Kurde, przestań. Przestań, przestań. Okej. Okay. Zobaczcie, taką to niedużą rybcię złowiłem. Zaraz zobaczymy, ile ma długości. Op. No nie wiedź, nie wiedź. Zero. O, takie biedne pięćdziesiąt centymetrów. Nie wiem, czy to widać.
Ale jest. Fajnie, że się udało ją złowić. Dzisiaj pierwszy. Dobra, uciekaj, już, już, już cię puszczam. O, już popłynął. Trochę to tak nieładnie. Niestety w rękawiczkach, ale jest pierońsko zimno. Musicie mi wybaczyć. Ach, dobra. Obłowiłem już tam cały spory kawałek. Niestety bez efektu. Dopiero tutaj na tym większym spadku udało się, udało się jakiegoś skusić. Mam nadzieję, że to nie będzie jedyny dzisiaj. Oby nie. Ja łowię dalej. Jest. Jest. Mam moją ulubioną przynętę. Chyba trochę lepszy. Mm. O tak, lepszy. Okay. Troszkę lepszy. Okej. No. Mam wreszcie jakąś taką sensowną rybkę. O, już się nie wiedź, już przestań. Bo tu narobisz bałaganu właśnie takiego. Tego nie chciałem, żebyś narobił. Okej. Okej. Mhm. Okej. Zobaczmy, ile masz długości. Okej, to jest powiedzmy, że zero. No, takie pięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, no. Takie pięćdziesiąt pięć, może pięćdziesiąt sześć. Zobaczcie, jest drugi rybek, nieco większy niż ten pierwszy. Jakieś pięćdziesiąt pięć, może pięćdziesiąt sześć centymetrów. Taki fajny miarek. Na moją ulubioną przynętę, w sumie <laughs> jedną z ulubionych. Ja go wypuszczam. O, uciekaj. O, popłynął. <laughs> Super. Dwie rybki, no to już jest, to już jest spoko, udany dzień. Mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. A dzień się jeszcze nie skończył. Chociaż mówię wam, pogoda, liczyłem naprawdę na więcej chmur na niebie. Niestety szału nie ma. Ale na razie mi to nie przeszkadza. Zobaczymy, jak będzie wynik końcowy. <laughs> Łowię dalej.
Jest! O kurde, był drugi. Holender jasny, w tym samym miejscu. Mm. Silne uderzenie. Niestety nie wcięty. Jestem ciekaw, jak ta przynęta będzie wyglądać. Bardzo silne uderzenie. Niestety nie wcięty. Gdzie on tu bombnął? Kurde, trudno powiedzieć, jest już tak pochlastana ta guma. Ale cóż. Tak jak widzieliście, dwie ryby. Nie najgorzej, mogło być lepiej. Było trzecie fajne bardzo branie. Czułem niezły opór, ale niestety ryba się dobrze nie wcięła, zeszła. Mimo wszystko i tak jestem zadowolony, bo ostatnie chyba z trzy wyjazdy były <laughs> bezrybne. Przynajmniej tutaj na tej wodzie. Także nie jest najgorzej. Mam nadzieję, że jeszcze się uda ze dwa, trzy wyjazdy tutaj na te szczupaczki zrobić w listopadzie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia. Cześć!